Siemanko, z tej strony JAQUBEK, witam w kolejnym odcinku z Jailbreaka. I był update, był wielki update.
To jeszcze ja?
Już nie ma zimowej mapy, jest teraz wiosenna mapa. I dodali pojazd ten sezonowy, na którego właśnie zbieram sobie level, już mam 7. On jest za 10, to jest taka kapsuła, która leci do kosmosu, można powiedzieć.
Ratunkowa. No.
No trochę zmniejszyłem kamerkę, mam nadzieję, że to lepiej jakoś wygląda.
Nie będzie przeszkadzać.
I teraz masz kartę?
Nie.
No to po co jedziesz na cargo? Dawaj jedź do tego.
Nie wiem.
A w sumie tutaj jest garaż, to dobrze. Bo kupiłem sobie nowy samochód. Nowy samochód, z którego jestem bardzo zadowolony,
To jeszcze ja?
że sobie kupiłem. Samolocik też mam. I tutaj teraz sobie jak przewinę na sam koniec, to mam tu Ferrari. O, które sobie oczywiście tutaj, no, przerób się.
Frajerami.
Pyk. Jest ładnie. O Jezu, <laughs> trochę mi skacze. Ale jest git. Jedziemy teraz sobie szybciutko po brońki. Dobra, podjechaliśmy po brońki.
Dobra.
Jest dzisiaj oczywiście ze mną Kuba KK.
A jakby inaczej?
No. Z którym zawsze sobie tutaj... No, gdzie jest moja myszka? Z którym zawsze gramy. To gdzie jedziemy? No, co będzie otwarte, nie?
Do muzeum. Masz kartę?
Nie mam karty.
Gdzie idziemy?
Bank jest otwarty, ale nie mamy karty.
Gdzie idziemy?
No, ja sobie tutaj jadę obczaić, co jest otwarte.
Już mnie rabują.
No, to lecimy na muzeum w takim razie. Dobra, czekaliśmy na muzeum. W ogóle, czy wy widzicie, ile ja mam kasy? W ogóle to jest jakaś totalna masakra.
Paranoja.
I ile nazbierałem kasy przez ten czas. O nie, nie ma maski. Szybko.
Ora, trudno, ja lecę.
Diament. Dobra, biorę diament.
O, ja już
Ja na drugą stronę lecę, bo po tamtej stronie mam samochód. Hop. Ała. Jednak nie dostałem.
Nie, nie zdążyłam.
Dajesz dźwignię?
Ja, bo jeszcze nie można.
No to dawaj, jak będzie można, to dajesz. Co? Co mnie niby zabiło? Lecimy sobie na cargo, lecimy, jedziemy.
Plany.
Lecimy sobie na cargo.
Co się dzieje?
No ja sobie tam między drzewem <laughs> byłem. Lecimy sobie na cargo i... Bo na cargo jest taka bardzo
Ja auto spadło. Fajna rzecz.
fajna rzecz.
O, moje auto jednak nie zniknęło. XD.
Co? Czemu?
Myślałem, że zniknie.
To jest twoje auto. I tutaj jest taka bardzo fajna rzecz, stoi w hangarze.
Którą zabrałem.
Tak.
Ja sobie zbieram na ten myśliwiec, wiesz?
Czekaj, jak się... Za bańkę? Tamten?
No, no.
No dobra. Dobra, tutaj sobie.
Daj, dawaj. Ja idę ten, na pas startowy.
Cyk. Dobra, sobie też to zablokuję. I sobie będziemy lecieć. Okej, ja cofam, na wstecznym lecę.
Mają samoloty wsteczny.
Na wstecznym, no samoloty ten, na wstecznym latają, no.
No, u nas tylko takie rzeczy.
Dobra, <laughs> jestem.
Dobra, leć. A czemu u ciebie jest ten ogonek, a u mnie nie ma?
Jaki ogonek?
No ten dym.
Cargo leci!
Cargo leci? No dawaj, cargo.
Za nami!
Dobra, o nie.
O nie. <laughs> Dobra, dawaj. Ej, czekaj! Poczekamy na start cargo i będziemy się ścigać z cargo.
Nie, już próbowałem się ścigać z cargo, skończyło się na tym, że uciekło mi.
No czekaj, gdzie on jest, bo ja go nie widzę.
Tu przed nami.
<laughs> Ja go nie widzę. O, jest, dobra. Dobra, to tutaj sobie wyhamuję.
Boże, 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 Boże.
I czekamy na start. Dobra, odlatuję. Dobra, rozpędzamy furę. No, gdzie mi skręca?
Dobra. Dobra.
Rozpędzaj, dobra. Lecimy.
Dobra, ja lecę.
Na full moc. Ja jestem na full mocy.
No ja też.
Do góry nogami.
Ej, no spokojnie. Dobra, trzeba lecieć na północy, bo tak ucieknie.
Dobra, ja lecę na full mocy cały czas.
Ej, te cargo jest serio szybkie.
No bardzo. Patrz, ja zaraz go nie będę widział już. No, będę widział, ale... Jest, patrz, gdzie on już jest, nam odleciał.
Boże. Ty jeszcze chcę go obrabować, Boże, ten 200 IQ.
O, ale... Co on w ogóle leci? Dobra, gdzieś tam pewnie będzie, już go nie widzę totalnie.
Ono nad miastem leci. O, policja gdzieś tu jest.
No leci, leci, gdzieś tutaj pewnie będzie.
Albo ono tam.
Ja go nie widzę totalnie, ja tak na czuja lecę, nie? Ale pewnie już tak odleciał daleko, że już koniec. Dobra, rozejrzyjmy się za zmianami w jailbreaku. Jak zostały dodane. Ja mam w planach kupić sobie właśnie to auteczko. I w sumie możliwe, że to będzie w następnym odcinku, także nie zapomnijcie zostawić tutaj suba z dzwonkiem oraz lajka, żeby was nie ominął na przykład taki odcinek.
Łapki w górę.
Ciekawy, <laughs> bardzo.
To jeszcze ja?
Jak wiecie, co daje przelecenie przez te kółka tutaj na górze, to możecie napisać w komentarzu, bo nie mam zielonego pojęcia. Kiedyś to robiłem, ale nie przez
No. No ja też to robiłem, ale tego ostatniego kółka nie umiałem przelecieć, bo za wysoko i nie chciało przelecieć.
Aha.
Ja nie mam pojęcia, co w ogóle gdzie to się zaczyna albo coś. O.
No ja to zacząłem, wiesz, serio nie wiesz, gdzie to zacząć?
Ale na wysokości 1100 w ogóle się zaczyna blokować samolot, nie da się lecieć. No.
No, tym naszym, chyba myśliwcem się da.
No nie wiem, możliwe, że nie wiem.
Nie wiesz.
<laughs> Możliwe, że nie wiem.
Pamiętaj. To się tylko u nas. Możliwe, że nie wiem.
<laughs> Możliwe, że nie wiem.
Możliwe, że nie.
No dobra, to myślę, że to
Koniec odcinka.
będzie już nawet tak powoli koniec tego odcinka, bo to jest bardziej taki bardziej odcinek pogadankowy.
Proszę, jaki krótki ten odcinek. Ile w ogóle spoilerowy? Ile w ogóle ten odcinek trwa?
Nie mam pojęcia, bo <laughs> będę wiedział dopiero, jak to zmontuję, bo robię to w częściach.
No.
Ale myślę, że może już 15 minut. Także nie jest źle.
Krótki.
No więc tak. My się powoli będziemy żegnać.
No. Gdzie ty jesteś tak w ogóle?
Zostawiajcie suby, lajki i dzwoneczki.
No.
A my się z wami żegnamy.
A sobie to już w ogóle na pewno.
No, a my się z wami żegnamy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!